Siemaneczko ziomeczki, z tej strony dziewięć jeden dziewięć i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić auto w Minecrafcie bez modów. To proste. Potrzebne nam są jakieś bloki do budowania, redstone'owa pochodnia, schody, dispenser i dźwignie. Ale rzecz jasna jeszcze jest tam potrzebna komenda, którą znajdziecie w opisie. Jak już będziemy mieli te wszystkie rzeczy, no to możemy przejść do budowania takiego cacka. Czyli postawienia dispensera, później jeszcze torów, jeszcze trzeba to dać, tak, pięknie i tak o. Tak powinna wyglądać ta baza, że tak powiem. To, gdzie robimy to auto. No to wagony wkładamy do dispensera i naciskamy dźwignię. Tylko pokażę jeszcze coś, co też jest związane z tym przykładem. Wezmę sobie na przykład owce. No i robimy te wagoniki, robimy, robimy, robimy i wsiadamy i jedziemy. I taka jest tajemnica tego. A najlepsze jest to, że możemy brać ze sobą różnych przyjaciół. Różnych przyjaciół, owce, konie i szkoda, że nic nie widać, ale o takie coś mi chodziło, więc z dumą mogę zakończyć odcinek. Przepraszam, że taki krótki, ale to taka krótka ciekawostka. E, lol? Czy wy to widzicie? Co to jest? Yy, Okej, okay. To subskrybujcie, dawajcie lajki. To na razie, pa. Jak to wygląda? To na razie, pa i cześć.